Siemanko, dzisiaj taka powtórka, bo już tu byłam w tym miejscu kiedyś. Nie wiem, czy coś jeszcze można tu zwiedzić, ale chętnie zajrzę tutaj, bo jestem zupełnie po drodze. Tutaj mamy taki mały budyneczek, który był w pełni otwarty i chyba nadal pozostaje taki, jak widać. Ogólnie jest to dworzec kolejowy pewnej stacji, już nieczynnej. Tu się nam zachował kredensik i krzesełko ogrodowe. No, kredensik widzę padł ofiarą dewastatorów, bo jeszcze niedawno był bardziej kompletny. Tutaj widać jego części. A sam budynek dworca jest przepiękny. Byłam tu kiedyś. Dziś się udało nawet dosyć dużo zwiedzić. Tutaj mieliśmy kiedyś łazienki tak w ogóle. Klimatyczne. Fajne, nie? <laughs> Chodźmy dalej, zobaczymy, czy coś tam w ogóle się uda dziś zwiedzić. Czy jest w ogóle otwarty. I kolejny dworzec, który jest obrośnięty taką rośliną. Jak ten nasz mały dworzec w Nieborowicach. Co tworzy naprawdę fajny klimat. No, byłam kiedyś w tym budynku i bardzo mi się podobało. Mimo tego, że on jest w środku niestety spalony. O, a tutaj widzę, coś jeszcze się zawaliło tak w ogóle. E, nie tutaj, a tutaj. O kurczę. To tak źle nie wyglądało. No, dziwne rzeczy się dzieją. Na przykład latarka mi się zepsuła. Znaczy działa, ale włącznik mi się zepsuł. Musiałam kombinować coś. Jakoś słabo świeci w dodatku. Chyba jest wyczerpana bateria. No i teraz jest takie ładne przejście, a kiedyś to tu trzeba było combination. O, patrzcie, co tu się zachowało. Niewiele, ale ten klimat, nie? Te okienka po kasach. I tutaj ta farba pozdzierana. Tu by było kiedyś zamknięte.
Nie, tu byłam. To była ta farba ścierająca się. Bardzo klimatyczna. Pamiętam, że najgłupszą rzeczą, jaką tu zrobiłam, to wejście na górę. Nie było to rozsądne, ponieważ budynek tam jest spalony. A, tu jest zamurowane. Ale patrzcie na te drzwi. Coś tam się zachowało, nie? No i są te okienka. No budynek jest w stanie tragicznym, także można go tylko tak sobie pozwiedzać jeszcze ku pamięci. Patrzcie. Masakra, co? Mhm. Jeszcze gorzej wygląda niż wtedy. Się część chyba zawaliła. Strach iść, bo tam są piwnice głębokie pod spodem. O kurde. Nie, to jest jakaś tragedia. Jak ja tu byłam ostatnio, to jeszcze weszłam na górę normalnie. No, nie powiem normalnie, ale weszłam. A teraz? Jest bardzo źle. Patrzcie, tu się wszystko zawaliło. Nie ma nawet co tam iść. Mm. Tak to wygląda. Aż zamilkłam po prostu. No cóż tu mówić. Patrzcie, szafa. I przyroda się wdziera do środka. No a ja tam weszłam, patrzcie. Na górę, nie? Tu były takie, no nie wiem, drzwi. Ja pierdzielę. Jak ja bym wpadła tam do środka, do tych piwnic, to bym miała nauczkę. <laughs> Powiem szczerze, to była jedna z głupszych rzeczy, jakie zrobiłam. I już tego na pewno nie będę powtarzać. Chodźmy zobaczyć tą piwnicę. Jak się uda. O matko Boże. Nie, nie wygląda to zbyt fajnie. Piwnica się wydaje spoko. Może tam coś jeszcze się znajdzie. Ja wiem. Chciałabym zapytać, co ja tu robię? <laughs> Chciałam się zrelaksować po ciężkim dniu pracy. Urbex relaks tak zwany. <laughs> Co my tu mamy? Patrzcie na te lochy. Wysoka ta piwnica, co? O, jest i krzesło piwniczne. Ale klimat, co? Jak w horrorze i gorzej.
Co tutaj takiego było? Jakby jakieś sypy może na coś, na węgiel czy na coś. Ja się boję, że tu zabłądzę w tej piwnicy. A, tu są te schody od spodu, dobra. Czyli pójdźmy może tam, w tamtym kierunku. Aha. Tak to wygląda. Ładnie. No, takie dosłownie takie sypy, nie? Jeżeli dobrze to rozumiem. O, tu się kończy. No, słuszna uwaga, że od tej strony się wchodzi do piwnicy, nie od tamtej. To byłoby zdziwionko, bo jest bardzo, bardzo wysoka. Widzieliście gdzieś tak wysoką piwnicę? Nie wiem, z cztery metry? A może i więcej? Patrzcie tylko na ten widok. No, bardzo, bardzo głęboka piwnica. Dlatego do budynków kolejowych yy, nie zaleca się wchodzić od strony piwnicy.
Nawet raz do takiego budynku chciałam wejść od strony piwnicy i coś mnie tknęło, bo tak nie wiedziałam, ile ma głębokości, ale nie wiem, dziwnie to zabrzmi, ale był tam napis Z strzałka cztery przecinek trzy, co zinterpretowałam: Zuza, uważaj, tam jest cztery przecinek trzy metra wysokości. Głębokości, wysokości, jak tam zwał. Czuję się to jak jakiejś takiej cegielni w tym miejscu trochę. No i tu jest też druga taka piwnica jeszcze, która myślałam, że ona ma połączenie z tamtą, ale nie ma. Na to wygląda. Jezu, jak tu ciemno. Katakumby. Z tego co pamiętam, tu również się niewiele zachowało, ale dla proformy się przejdźmy. Nic nie widać, co? Za słabe oświetlenie. O, i to jest koniec tej piwnicy. Jakaś stara szafa jedynie tutaj została. Jakieś stare okna. No dobra. Właściwie najlepszy widok to jest tam, gdzie ona jest taka wysoka. Bo jest to naprawdę ciekawe. Ładnie się prezentuje nawet bez tego światła coś tam widać. Bo światło wpada nam z dworu. No i jest taki niesamowity klimat tutaj. Ta cisza, ten chłód. Lubię to miejsce. Jestem tu już któryś raz. Bardzo mi się podoba. No nic, to tyle z mojej krótkiej relacji. Jadę jeszcze może gdzieś dalej. Nie wiem, nie mam pojęcia, co mi się z latarką stało, ale zepsuł mi się włącznik i nie mogę jej teraz wyłączyć. <laughs> Jazzy normalnie.